Cześć, cześć moi mili. Eee, co tu powiedzieć, dawno mnie nie było i e, chciałbym podsumować pierwszy miesiąc, chciałbym pokazać, co się zmieniło w instalacji, co będzie się działo. E, mamy chyba jeden z ostatnich takich fajnych, ciepłych dni e, tej jesieni. Mamy dziesiąty październik. Jest to w gruncie rzeczy e, moment, w którym równo miesiąc temu zaczęła działać instalacja. E, po wcześniejszych jeszcze tam jakieś były próby i tak dalej, ale e, to, co mogę Wam pokazać, to do tej pory e, jak to wygląda. Zobaczcie, w tym momencie mamy produkcję pięć i osiem dziesiątych kilowata. No, coś tutaj nie łapie, ale widać sześć. A powiem szczerze, że nie jest jakoś super jeszcze słonecznie. Mamy tak troszeczkę chmurki tutaj, jest prze... O, tak jak widzicie, to jest trochę takie przychmurzone niebo. Zauważyłem, że fajnie działa ta instalacja właśnie kiedy jest chłodniej, to przede wszystkim. E, więc e, tutaj ten total się trochę nie zgadza, ponieważ ja jeszcze w lipcu tam trochę różnych prób robiłem. E, ale to, co mogę Wam e, pokazać, e, to, co mogę Wam pokazać, to znowu instalację i troszeczkę poopowiadać. Pierwsze moje wrażenia są takie, że przede wszystkim instalacja lubi, jak jest chłód. Jak było gorąco, powiedzmy jeszcze we wrześniu czy w sierpniu, jak sobie robiłem próbę, no to czasami była sytuacja, że chociaż było piękne słońce, to instalacja nie dawała maksa. A wystarczyło, że przyszedł chłód i już ta instalacja zaczęła działać o wiele lepiej. I taka jest po prostu specyfika paneli fotowoltaicznych, że one lubią, jak jest dwadzieścia jeden stopni, dwadzieścia dwa stopnie, nie lubią, jak jest dwadzieścia osiem, trzydzieści, po prostu dla nich jest to nie do końca fajna sprawa. Musiałem przyciąć e, tutaj, jak wiecie, wisienkę, ze względu na to, że po prostu przysłaniała mi troszeczkę dach. Tam z tyłu widać, e, więc to zrobiłem i myślę, że na razie wystarczy. Oczywiście orzecha już nie ma. Na wiosnę się to jeszcze raz wszystko. E, I tak to po prostu wygląda, kochani. Co do moich następnych jakichś, e, że tak powiem, spostrzeżeń, e, to mm, Bałem się bardzo mocno tego, że instalacja, powiedzmy, tak jak mam piec zaraz, który Wam pokażę, będzie działała, no nie da, ma, nie da, nie da tego, mm, nie zaspokoi tak jakby tego, tego mojego w tym momencie zapotrzebowania na prąd. Mamy dziesiątego października i nie było jeszcze sytuacji, że piec e, zrównał się tak jakby ogólnie zużycie mocy e, tej dziennej, e, zapotrzebowania razem z e, powiedzmy grzaniem. E, zwykle miałem siedem osiem kilowatów dziennie, tak jak patrzyłem bez grzania. Z grzaniem było czasami dwadzieścia kilowatów, e, zabrało dziennie. Myślę, że zimą oczywiście będzie pięćdziesiąt i sześćdziesiąt, jak będzie, e, jak będzie po prostu gorsza pogoda i będzie po prostu zimniej. Do tej pory nie mieliśmy jakichś wyjątkowo zimnych nocy. Na pewno to wzrośnie nam troszeczkę, ale no, instalacja na razie też działa na takiej średniej dwudziestu do trzydziestu kilowatów, jeżeli mamy dobry dzień w miarę. Najgorszy dzień było chyba ze cztery kilowatowy, z dwa czy trzy dni, to było z tydzień czy dwa tygodnie temu. I powiem szczerze, że e, przeraziłem się trochę, ale jednak średnia robi swoje. Muszę chyba stąd spadać, bo po prostu jest tu za głośno. Mieszkam przy samej ulicy i jest kiepsko pod kątem jakichkolwiek wywiadów. <laughs> E, następna rzecz, e, która jest bardzo właśnie ważna, że e, czuję, że ten piec, który mam, elektryczny, a wymieniłem go, po prostu ta instalacja pociągnie. To jest dla mnie było najważniejsze, pod tym kątem zwiększyłem całą instalację, bo tak potrzebowałbym dwa, trzy kilowatowy, trzy kilowatopiki taką instalację, ale no, dorzuciłem te siedem, żeby właśnie przejść na typowo piec elektryczny. Zobaczymy, jak to działa. Dlaczego przeszedłem na piec elektryczny w ogóle? Na piec elektryczny przeszedłem dlatego, że jest to bezobsługowe, o wiele łatwiejsze. Nie muszę codziennie pół godziny spędzać na tym, żeby przynieść, zanieść węgiel, zrobić, oczyścić i tak dalej, i tak dalej. No, płaci się trochę za wygodę, prawda? Prawdopodobnie się za nią zapłaci, jeżeli będzie trzeba, ale to, co jest w tym momencie też ważne, jest to, że no ja nie muszę przy tym chodzić. To jest najważniejsze dla mnie było i no jest moim zdaniem czyściej. Jeżeli jeszcze za pięć lat będzie możliwość dokupienia baterii, przykładowo dziesięć kilowatów, czy, czy, czy nawet więcej, i jeszcze na przykład powiększenia instalacji o coś. Jeżeli zobaczę, że za rok ten piec no, nie daje rady, no to będę musiał myśleć. Co jest ciekawe, zobaczcie, pompa ciepła, ja sobie to po prostu przeliczyłem. Pompa ciepła kosztuje trzydzieści tysięcy złotych. W tej chwili mnie na to nie stać, ale piec elektryczny, kocioł elektryczny kosztuje trzy i pół, cztery tysiące. Ja mówię o takim domku osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów, u mnie jest dziewięćdziesiąt coś metrów.
Jest ocieplony, więc myślę, że będzie ok. Na pewno są jakieś mostki cieplne, o które będę dbał. Na pewno jest do zrobienia e, cały strop jeszcze docieplić, bo tam są stare takie pakuły, pomieszana słoma z, z cementem. E, więc, więc tak to po prostu wygląda. O, tu jeszcze stara, stara skrzynka e, bezpiecznikowa, licznikowa także. E, więc e, zaraz Wam jeszcze pokażę piec. Tutaj już stary, bardzo stary, dziesięcioletni piec Defro. Jeszcze dobry, ale będę go musiał po prostu oddać. Złom niestety, chyba że ktoś będzie chciał kupić, chociaż wolałbym nie sprzedawać. E, po co, po co ten węgiel ma ktoś palić? Zresztą z tym węglem teraz to są jaja, jak widzicie. Pokażę Wam w międzyczasie, jak wygląda licznik, który mam zamontowany i e, co e, z tym się wszystkim łączy. E, już. Tutaj mamy licznik. To jest coś takiego jak One Meter, który jeszcze nie działa ze względu na to, że e, po prostu przy tym liczniku Apator Otus trzy P G E, operator nie chce dać haseł e, akurat e, firmie, żeby mogła to uruchomić. Już wszystko działa, ale po prostu hasła są niedostępne, nie działają i trzeba sprawdzić, czy ten One Meter dla Was będzie działał. Ja wiem, że on będzie działał jeszcze w, prawdopodobnie w tym miesiącu, bo już dostałem takie informacje od firmy, ale on będzie fajnie zliczał wszystkie dane pod kątem takim, jakie mamy zużycie, ile oddaliśmy do sieci i, no, i wszystko po prostu będzie przedstawiał w fajnych słupkach i będzie to fajnie można wszystko sobie statystyki po prostu obejrzeć. Ja go przyczepię, pokażę osobom, które nie wiedzą, jak wygląda licznik dwukierunkowy. To jest coś takiego pod... A tutaj troszeczkę w... O. Postaram się, żeby było widać. O. Zobaczcie, tutaj mamy, klikamy sobie na kod jeden sześć, e, przepraszam, jeden osiem zero i pod tym kodem kryje się liczba e, no, pobranej energii, prawda, czyli czterysta pięć kilowatów, kilowatogodzin. A gdy przejdziemy do e, kodu dwa osiem zero, to będziemy mieli, ile wyprodukowane jest w tym momencie energii oddane do sieci. Jest to oczywiście pomniejszone o własną konsumpcję, własne, własne zużycie. Jest to, jest to ważne, żeby o tym wiedzieć. I w tym momencie, tak jak widać, no jest od września, no to mamy tak pół na pół, czyli jeszcze jest połowa więcej. O Jezu, strasznie jeżdżą dzisiaj. Chyba, <laughs> chyba ostatni dzień że tak powiem, lata i wszyscy się cieszą. A, i jeszcze pokażę Wam, jak wygląda mój piec. Jeszcze oczywiście wszystko jest w tym momencie w remoncie. Chwilka. Wejdziemy do domu i pokażę Wam, jak wygląda piec. To jest, no tutaj kospelowski piec, osiem kilowatów. No tutaj jeszcze muszę dokończyć remont, bo tutaj stał wcześniej piec. I tak to po prostu wygląda. Więc idziemy sobie stąd. I kończąc, po prostu chciałbym powiedzieć, że następne filmy będą już z pokazaniem typowo wyników, jakie były typowo miesięczne. Będę starał się podsumowania, takie statystyki robić. Cały czas się patrzę gdzieś w inną stronę niż kamera, ale to tak po prostu jest. Tak więc z mojej strony dzięki. dziesięć minut takiego podsumowania miesięcznego. Może niewiele jeszcze danych, ale czuję, że ten piec elektryczny będzie w stanie pociągnąć to moje zużycie. Jeżeli nie, to oczywiście dopłacę, ale wliczałem to w koszt ze względu na to, że różnica między pompą ciepła trzydzieści tysięcy powiedzmy, a, a piecem elektrycznym trzy tysiące to jest kilkanaście tysięcy złotych różnicy, więc jeżeli zobaczę, że faktycznie będę musiał dopłacić pięćset złotych rocznie, czy tysiąc nawet, no to jeszcze przez piętnaście lat, można powiedzieć, czy nawet dwadzieścia, będzie mi się to opłacało. Prawdopodobnie się to wszystko zmieni ze względu na to, że jeszcze docieplę dom, będą cały czas zmiany, więc patrzę przyszłościowo, wierzę w fotowoltaikę pod kątem takim, że widzę, że jest to technologia, która po prostu działa już ileś lat. I to jest w tym momencie chyba, oj, przepraszam, najważniejsze. Tak więc dzięki za wszystko, dzięki za lajki, komentarze. Pytajcie się, jeżeli czegoś nie wiecie, z chęcią odpowiem w komentarzach. I to by było na tyle. Do zobaczenia niedługo następne filmy.